W tym filmie przeżyję 100 dni na pojedynczym chunku i będę musiał na nim pokonać smoka oraz zdobyć całą diamentową zbroję z enchantami. Na nagranie tego filmu poświęciłem naprawdę dużo czasu i jeżeli chcecie więcej tego typu materiałów, zostawcie łapkę w górę i komentarz, a ja wtedy będę miał motywację, by robić takie filmy częściej. Każdy Minecraftowiec zaczyna od ścięcia drzewa. O, chłopie, zobacz, ile sadzonek jest na ziemi. Dobra, jakieś surowce by się przydały w sumie. <laughs> Dobra, szybko poszło z tym węglem. Tutaj jeszcze jaskinia jest! Dobra, mam nadzieję, że tam nikogo nie ma. Nie, ale żelazo. Tutaj więcej tego żelaza jest. A jakby tak sprawdzić, czy żadnych surowców tu nie ma? O, jest żelazo po prawej. Ej, sporawe są te złoża na tej mapie. Wyrównajmy troszeczkę tutaj, bo jest brzydko. No i strzał w dziesiątkę. Teraz tutaj jest ślicznie. Chodź tu, kumpel, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Pyk, pyk. Siemano, nowy domek. No tato chyba wie, gdzie ma zamieszkać. Idź tam. Nie, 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 ty zawracaj, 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 siedź, siedź. No. Chodź tu. No chodź tu, proszę, no, proszę. Co to za krzyżówka z tego wyjdzie niby? Dobra, musimy zrobić pomieszczenie niżej. Ty, co jest? Właśnie urosło drzewo, które zabiło mi owce. Dobra, kumpel, zemsta jest robiona. O, kolejne drzewo. Kurde, z ulem! Nie wiem, jaka jest szansa na to, żeby się zrespiło drzewo z ulem, ale szansa jest wystarczająco duża. No i bomba. Zabieramy się do pracy, nie przestajemy kopać. A tu jakieś żelazo się pojawiło. I już możemy rozmnożyć nasze krówki. Ale słodziak. Robimy kurnik dla kury. Moje pierwsze jajo. Nareszcie. Piętro rozkopane. Dajcie mi sekundkę, farmę zaraz stworzymy. Bum! I jest farma. Stajenkę zróbmy dla zwierzaczków. Kolejny dzień zacząłem od kopania. Chciałem uzyskać jakieś surowce, chciałem jakoś wzmocnić swój ekwipunek. Nie spodziewałem się jednego. Co to jest? Dobra, ja w tej imprezie nie będę brał udziału. Co ty robisz? Ja tylko w telefon zerknąłem, tutaj już wybuchy są. Nie no dobra, koniec żartów. Będę się z nimi bił do końca. Ej dobra, ich tu jest więcej niż myślałem, weźcie się uspokójcie. Musimy was troszeczkę umyć, bo całe życie w piwnicy siedzicie. No i został ostatni oponent. Dawaj mi tutaj przedmioty. Uspokój się chłopie, nie bij mnie. Ja cię muszę okraść. Następny dzień zacząłem od prowizorycznej budowy domku. Ja nie mam totalnie gdzie mieszkać, nawet moje krowy mają zadaszenie, a ja nie. Dobra, tutaj damy jakąś ściankę, <laughs> będzie ładnie. Z powodu tego, że nie mamy za dużo drewna i za dużo miejsca na wyspie, zrobiłem kwadraciaka w powietrzu, na nim posadziłem drzewka i jakoś to działa, tak? Jest ładnie? Nie. Jest skutecznie? No, no jest, no. No ale za moje starania możecie zostawić łapkę, będę szczęśliwy.
Ktoś mi powie, że to był głupi pomysł, a mu powiem, mylisz się. Bo dzięki temu pomysłowi właśnie kończę mój domek. No, nie kończę, ale buduję. Stary, ja nawet basen mam w tym domku. Jeszcze ul przystrójmy. Kolejne 10 dni spędziłem na bardzo nieciekawych rzeczach. Na przykład na budowie ekspiarki, ale również znalazłem diamenty. A pod diamentami... No sami zobaczcie co. Okej, ja rozumiem, że moby mają mało miejsca do respienia się, ale bez przesady. Z tej małej jaskini też zrobiłem ekspiarkę, tylko taką różnorodną, na różne mobki. No ale nie była ona jakoś do końca przemyślana. No i widzicie skutki tego. No więc przejdźmy do następnych dni. 21 dzień. Nie jest teraz. Mamy diamenty. Mamy patyki. Więc możemy zrobić kill off. Ale nie mamy jednej rzeczy. Nie mamy enchantu. Więc żeby zdobyć enchant, musimy wybrać się do podziemi i znaleźć więcej diamentów. Proste? Proste. Dlatego kraftujemy kilofek, wyposażamy się i kopiemy się w dół. 10 diamentów, wychodzimy stąd. To możemy lekutko zrobić enchancik. No i enchancik jest gotowy. No i możemy zaklinać kilofek. Ale przydadzą się biblioteczki. Okej, jeszcze ich zbyt dużo nie mam, dobra? Postaramy się kiedy indziej. Czas powiększyć naszą farmę krówek. Mają za mało miejsca, przez co nie mogę mieć dużo krówek, a chcę mieć więcej krówek, bo chcę mieć więcej bookshelfów. Tego raz, dwa, trzy i mamy nową farmę. Okej, nasza zagroda się troszeczkę zwiększyła, przy okazji porozmnażamy krówki. Niestety kurczaki mi uciekły z mechanizmu zbierającego jajka, ale to nic. Karmy malutkie króweczki, niech urosną. Kurczaczki też w sumie wypadałoby nakarmić. Dobra, nudy w tym świecie zwykłym. Wchodzimy do Netheru. Sprawdźmy, jak wygląda Nether na tej mapie, tylko jeszcze potrzebujemy krzesiwa. Robimy zapalniczkę. Jedyne, co nam zostało, to po prostu wejść do niego i sprawdzenie, jak to wygląda od strony piekła. Aha, okej, czyli Nether też jest w borderze. No nieźle. Będziemy musieli tylko poszukać gdzieś Blaze'u, bo wiem, że gdzieś są, ponieważ mapa jest przystosowana do przejścia gry, ale może nie teraz. Za to mamy bardzo dużo złota. A tu jeszcze skrzynka jest, mogę ją otworzyć? Kurde, nie mogę, ale lipa. Dobra, zwiedzeniem Netheru zajmiemy się później. Na razie zajmijmy się rzeczami takimi na teraz. Na przykład zatkaniem Netheru, żeby mi nic tutaj nie przechodziło na pewno. A gdyby tak wyrównać to miejsce... No i zacząłem równać. No ale spytacie się, Tomek, po co? Używałem tego miejsca jako drugą ekspiarkę do mobów różnego rodzaju, żeby sobie podrobić szkieleciki i creepery oraz na przykład endermany lub spidery. Ale zarymowałem. Problem był taki, że pająki wolały sobie siedzieć na ścianie i nie chciały do mnie schodzić, więc wpadłem na pomysł, żeby to wyrównać, no i w spokoju móc sobie dropić i expić. Okej, jest ich milion. <laughs> Rzeczywiście.
Co ty robisz, chłopie? Przypomniało mi się, że brakuje mi jednej rzeczy. Mianowicie Disenchantu, który jest jednym z najbardziej przydatnych itemów w Minecrafcie. Więc go zrobiłem i go położyłem. Przez kolejne 3 dni w 100% poświęciłem się temu, by mieć możliwość posiadania kilofa z enchantem Fortuna 3. Przez to, że na chunku jest ograniczona ilość surowców, nie opłacało mi się kopać bez tego enchantu, dlatego postanowiłem najpierw go zdobyć, a dopiero później bawić się w górnika. Z tego powodu przez 3 dni ekspiłem oraz stałem się największym dostawcą mięsa wołowego dla sieci McDonald's. Nie no, z tym ostatnim akurat żartowałem. Jedwabny dotyk i niezniszczalność, no wyśmienicie. Dobrze, że mamy jeszcze 3 próby. Szczęście 3 jest i wydają 4. Dobra, idealnie. Teraz czystym sercem mogę lecieć zbierać diamenciki. Następne 2 dni poświęciłem na to, żeby zbudować mob grinder. Była to chyba najlepsza opcja na to, żeby w szybki sposób pozyskać exp oraz dużo lootu z potworów. I rzeczywiście okazało się to bardzo wydajne. A następnie przez kolejne kilka dni próbowałem zdobyć butelkę od wiedźmy. Nie dość, że te wiedźmy totalnie nie chciały się respić, to na samą butelkę jest lekko powyżej 12%. Ach, i kolejne 7 dni na to zeszło, ale jednak się udało. Dobra, w końcu mamy wiedźmę po 40 tysiącach godzinach. Poleciała! Mikstura poleciała! Ty, ale jak wypiję miksturę, chłopie, to będę miał butelkę, nie? No. No, no, no i elegancko! Następnie zabrałem się do tego, by pozyskać wszystkie rzeczy potrzebne nam na stworzenie mikstury słabości, która później przyczyni się do tego, że będziemy mogli mieć wieśniaki. Dlatego poszedłem pozabijać troszeczkę blazów, odnalazłem borowiki w nederze, zabiłem kilkadziesiąt pająków oraz zebrałem trzcinę cukrową, by pozyskać cukier. Dobra, mamy pierwszego wieśniaka! Zapraszam kolegę. O, i kolega czeka. Już robię panu daszek. Dobra, sfermentowane oczko. Rzucamy oko pająka i bawimy się w Harry'ego Pottera. Czarodziejskie sztuczki. Dobra, mamy ją. Jeszcze tylko złote jabłuszka. Jedyne, co nam zostało, to najgorsza rzecz. Drugi wieśniak oraz pomieszczenie dla nich. Więc zróbmy to pomieszczenie. Dobra, tutaj jedno łóżeczko, tu jest drugie. Zróbmy im zagrodę, żeby nie było ucieczek. Lecimy szukać chętną osobę, która chce tu zamieszkać. Dobra, nie wiem, ile czasu minęło. Chciałem tutaj i ciągle chodziłem enchantować rzecz po prostu. Jest drugi. Kumpel, chodź tutaj, do drugiego. Już kolegę ci znalazłem, ziomek. No nie tu! Tu, e! Śpisz? <laughs> Nie wiem, czy... Co jest? Ej! Czemu on zginął? A, no to zajebiście, to czekamy na kolejnego. O, odejdź! Co jest? Zabiłem ich chyba tym, że postawiłem blok, oni w to weszli. No to super. Czekamy kolejne 20 lat. Enchantujemy spodzień. O! No i teraz taki cały secik tylko potrzebuję. No nic, zabieram się dalej do zabijania mobów. Dobra, jest jeden zawodnik. Jeżeli będzie taka <laughs> sama sytuacja jak ostatnio, to ja nie wytrzymam zaraz psychicznie. Siedziałem tutaj, nie wiem, z 20 tysięcy godzin.
Dobra, mamy jednego oponenta, czekamy na drugiego oponenta. Kolejne 40 godzin. Siemano. Dobra, po 10 latach się odnalazł. Kolejny chory villager. Chory to on jest, zaraz nie będzie chory, bo go uleczę. Już mam dość, naprawdę mam ich dość. Jest i chłop. Dobra, chłopie. Jest, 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 jest. Ej, dobra, co wy uciekacie? Ej, dobra, puść! Nie bij mnie. Ja cię chcę tylko uleczyć. Chodźcie tutaj jeszcze raz. No i co, spryciulo? No to łapcie teraz na łeb. Teraz masz o jedno złote jabłko, ty masz drugie. Już się jak się trzęsą, zobacz, zobacz, zobacz. Możesz się uleczyć już? Dobra, rozdzieleni, schowaj się normalnym. O, jest! Mam jednego! Dobra, mamy dwóch wieśniaków. No i teraz rozpoczynamy nasz etap rozgrywki polegający na tym, że tworzymy naszą metropolię. Zaczynamy od tego, <laughs> że muszę zrobić łódkę i ich przetransportować na dół. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, weź ty tam nie idź, ty, No dobra, zabieram się w podróż, chodź tu, chłopie. Przygotowałem dla was nocleg, mianowicie pakujesz walizę do środka. No, się wjeżdża. No i czekasz tutaj w tej łódce, tylko nigdzie nie popłyń. No chłopie, będzie tragedia, jak tak zrobisz. No to płyniemy w rejs po raz kolejny. No to dopłynęliśmy do portu. Witam serdecznie. Już was chłopaki tutaj witam chlebem i solą. Chciałbym uzyskać małego brzdąca. O, chodź tu masz, kumpel. Co machasz głową? Chleba jeszcze nie jesz, jeszcze zęby nie wyrosły. Dobrze, troszeczkę ich odgrodziłem, już wam wyjaśniam, jak ma to wyglądać. Tutaj już mały ziomal biega, on zostanie bibliotekarzem, będzie mi mending robił albo coś innego. <laughs> No, już się kochają. No i super, o to chodziło. A tutaj pan łucznik się wychował. Zapraszam serdecznie. Chodź, kumpel. Tutaj, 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 kumpel, chodź. Nie martw się, chodź. O, i cyk. Masz młodziutki szkól się tutaj powolutku. Ten pulpit jest od ciebie 40 razy większy, ale to co? Ważne, że książka jest, tam będziesz się uczył. Jutro sprawdzian, pamiętaj. Ty za to, młodzieńcze, będziesz mi wymieniał patyki na emeraldy. No my idziemy w kimę. Już praca wykonana. <laughs> Chłop ucieczkę mi zrobił, chodź tutaj. Chlebek ci dam. Ale musisz ze mną pójść. Ty w drugą stronę, bo cię pszczoła pogryzie, chodź tutaj. No i gdzie ty idziesz? No tutaj to nie zamieszkasz. Nie, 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 ja tutaj mieszkam. Ty, spryciula. Ha, co teraz? No pójdziesz stąd czy nie? Chodź tutaj. No skacze mi chłop po łóżku, ty, wstawaj. Chodź tu. Mam cię. Autobusem do szkoły jedziemy teraz, Wagarowiczu. Kolejne doby spędziłem na tym, żeby zdobyć jak najwięcej patyków dla mojego villagera, ale jeszcze nie teraz. Jeszcze na razie jest malutki, jeszcze nie potrafi strugać patyczków, więc zostawiamy to na później. Po wielu naprawdę długich godzinach męczenia się z villagerami, postanowiłem być bogaty i poszedłem do kopalni zdobyć wszystkie diamenty, jakie tylko znajdę na tym chunku. No a przy okazji się troszeczkę odstresować.
O! Czyli tutaj mamy ten portalek. O! Dobra. Po tym jak znalazłem portal, dostałem olbrzymią motywację do tego, żeby się jak najlepiej uzbroić na walkę ze smokiem. Widzisz to? Bogactwo, kolego, bogactwo. Po tym jak mój villager urósł, zacząłem z nim wymieniać patyki na emeraldy. Dla mnie opłacalne, dla niego nie wiem. Daj mi jeszcze więcej tych emeraldów, jeszcze więcej. Nie wiem, co z tymi patykami zrobisz, ale dawaj emeraldy. Dawaj, wieśniaku kochany, książeczkę. No i w końcu nie muszę się martwić, że go zużyję. Dzień 71 i 72 poświęciłem na upiększenie mojego chunka. Tutaj zrobiłem jakąś ścieżkę. Tutaj wymieniłem moją podłogę z kamienia na podłogę z kamiennych cegiełek. Ściany z piasku wymieniłem właśnie na kamień. Nie jest to jakieś piękne, ale jest na pewno schludniejsze. Za to w dniu 73 uświadomiłem sobie, że mam bardzo mało trzciny, więc ten czas poświęciłem na budowę nowiuteńkiej, dalej małej, ale większej farmy trzciny. Za to kolejne dwie doby, czyli dzień 74, 75 poświęciłem na upiększenie okolic przy Mob Grinderze. Naprawdę brzydko to wyglądało, kiedy była farma drzewa, Mob Grinder obok siebie. Teraz jest tam po prostu równo. Nie oszukujmy się, od razu lepiej to wygląda. W sumie to nie wiem, jest teraz tutaj tak dużo miejsca, że możemy zrobić cokolwiek. Na przykład wypuścić kurczaki. Po coś mi te jajka są, tak? Nie miałem co z nimi zrobić, to chociaż niech tutaj sobie pobiegają bez stresu. Dobra, zostało nam niedużo czasu, więc ten czas zacznę poświęcać już na wymaksowanie swoich itemów, żeby smoczka to tak o piu, rozjechać, rozumiecie widzowie? Dlatego ja w tym momencie zabieram się do ekspienia. Jak już wyekspię levelik, enchantujemy wszystko, przygotowujemy się i niszczymy smoczka i kończymy to. Padam na łeb, jest godzina 7 rano. <laughs> Także jeżeli doceniacie poświęcenie, zapraszam do łapki i do subskrypcji i do komentarza. Tak pomyślałem, po cholerę mi są te zwierzątka. Już mi się do niczego nie przydadzą, oprócz do jedzonka. Przynajmniej będę miał co jeść. Kolejny dzień, kolejne enchantowanie i przygotowywanie się do walki. Naprawdę długo to zajmuje. Po czasie te kurczaki serio irytują. Teraz jest czyściutko i spokojnie. Tylko dymek został. A ten zawodnik co tutaj robi? Wypadł. Nara. Akurat by się perełki przydały, bo idę twojego kolegę pokonać. O, kumpel nas jakiś odwiedził. Zapraszam, zapraszam, chodź tutaj. Subskrybuj. Ty też, widzu, subskrybuj. Uświadomiłem sobie, ile mi zostało tak naprawdę czasu, a ja sam sobie narzuciłem zadanie, żeby zrobić cały secik 4-3. Dlatego przez kolejne 8 dni siedziałem, farmiłem, biłem, ekspiłem, dropiłem, wszystko robiłem, żeby tak naprawdę sam siebie zadowolić. Po wyekspieniu mojego potężnego 33 poziomu nadszedł czas na kolejną próbę wyenchantowania mojego hełmu. Niezniszczalność 3 całkiem spoko się zapowiada, zobaczmy, co będzie dalej.
Dobra, mamy to, super. No i właśnie w tym momencie mamy cały secik 4-3. Moje głupie ambicje zostały spełnione. Teraz jesteśmy w pełni gotowi do tego, żeby walczyć ze smokiem. Spotkanie ze smokiem coraz bliżej, więc wypadałoby w końcu mieć do niego dostęp. Poszedłem pobić troszeczkę blazików, tworzyłem oczy endu, no i w końcu otworzyłem portal. W dniu 96 uświadomiłem sobie, że wszystko, co potrzebuję, już mam. Dlatego wymyśliłem sobie zadanko pozyskanie całej kolczugi. Miałem już każdy element tej zbroi oprócz klaty. No i przez te 3 dni udało mi się ją zdobyć. Ty, jest! Dobra. Stary, cały seciwo mam. Idziemy bić smoka w nim. Ale ja wyglądam poważnie teraz. Jak rycerz ze średniowiecza. W końcu nastał dzień setny. To jest moment na to, żeby pokonać tego jaszczura. Tylko że stwierdziłem, że jeżeli go zabiję w zwykłym secie, to będzie za łatwe. Dlatego zabiję go w zbroi, którą zdobyłem przed chwilą. W kolczudze. Pozwoliłem ją sobie zenchantować, ale zenchantowałem tylko klatę, bo i tak nie mam lapisu. No bo na tym chunku chyba więcej lapisu już nie ma. Ach, dobra, to jest ten czas. Ja tam wchodzę, ale wy w tym momencie zostawiacie subika, zostawiacie łapkę i piszecie w komentarzu. <laughs> Ale niezły smok. Wchodzimy. Dobra, chłopie, dawaj na ring. 100 dni na ciebie czekałem. Wchodzimy na górę. Mam nadzieję, że <laughs> moja potężna zbroja wytrzyma uderzenie od niego. Ty, nie odpoczywaj, zaraz się bijemy. O! Trafione. Nie, ja się boję go. Odejdź, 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 odejdź. Dobra, lecimy z nim. Chłopie, co ty robisz? Wszystko trafiamy. No, tego się akurat nie dało trafić. Wszystko trafiamy. Piu. Jak stan mojej zbroi? O kurde, na wykończeniu. A, końcóweczka! Znaczy, no nie taka końcóweczka, ale prawie końcóweczka. <laughs> Zaraz mi się łuk skończy, a niego zabiję. Łap. I ostatni! A nie, teraz ostatni. Trzymaj! Jest! W końcu! A, dobra! Widzowie, bardzo dziękuję za oglądanie. Jesteście najlepsi, uwielbiam was. Widzimy się za tydzień, w następny wtorek. Hejka!